Hmm, gdzieś muszę powiesić tę piękną złotą gwiazdę, ale to potem, potem, bo teraz trzeba wziąć się za świąteczne gotowanie. Są przecież potrawy, które trzeba zrobić z odpowiednim wyprzedzeniem. Do nich należy pyszny, wigilijny barszcz. Zawsze robię zakwas z buraków. Jest to mega proste i przepyszne danie. Co jest nam potrzebne? Przede wszystkim buraki. Dużo, dużo buraków, które pokroimy i umieścimy w takim oto słoju. Marchew, pietrucha, czosnek, skórka razowego chleba oraz dodać możemy słodkie jabłko. No to zabieramy się do dzieła. Kochani, buraki dokładnie szoruję, myję i kroję na cząstki. Następnie umieszczam je w słoju razem z umytą i pokrojoną pietruchą, marchewką, czosnkiem. Mm, daję dużo czosnku. No i dla słodyczy dobre polskie jabłko. Warzywa już są w tym wielkim słoju, pięknie wyglądają, zalane wodą. I co dalej? Przykrywamy taki słój folią albo gazą. Ja użyję folii, w której zrobię widelcem dziurki. Ulubiona moja robota. Tak. A następnie czekamy pięć albo siedem dni i przecedzamy barszcz. E, zakwas, płyn odstawiamy do lodówki, a warzywa, buraczki kiszone możemy użyć do sałatki. Są bardzo, bardzo zdrowe. Następnie gotujemy pyszny, esencjonalny rosół. Do tego rosołu wlewamy przygotowany przez nas zakwas. Wszystko to przyprawiamy, dodajemy domowe uszka, no najlepiej domowe i smacznego. To jest moje ulubione wigilijne danie.